Po bolesnej porażce na inaugurację sezonu w poniedziałkowy wieczór Alex Haditaghi wystosował komunikat. Prezes klubu wsparł sztab trenerski i piłkarzy, a fanów prosi o zaufanie i cierpliwość. Do naszych fanów, zawodników i personelu. Wczorajszy wynik zabolał nas wszystkich. Porażka 5-1 nigdy nie jest łatwa do przełknięcia i wiem, że nasi kibice są zdenerwowani, nasi zawodnicy rozczarowani, a nasi trenerzy odczuwają presję. Ale jako prezes tego klubu chcę jasno powiedzieć, teraz nie jest czas na oskarżanie, panikowanie i utratę wiary. Łatwo byłoby mi krzyczeć, obwiniać, reagować emocjonalnie, ale to nie jest przywództwo. Przywództwo to być silnym w trudnych chwilach i wspierać ludzi, w których się wierzy. Wierzę w naszych trenerów całkowicie. Nawet gdybyśmy zaczęli z bilansem 0 i 8, nadal mieliby moje pełne poparcie. Są utalentowani, zaangażowani i kompetentni. Osiągną rezultaty i nie powinni czuć presji. Powinni czuć tylko wiarę. Do naszych graczy. Wiem, że cierpicie. To w porządku. Zależy wam. I to jest najważniejsze. Ten mecz będzie punktem zwrotnym, a nie punktem krytycznym. Wyciągnijcie z niego wnioski. Wyciągnijcie wnioski. Bądźcie o wiele lepsi w następnym meczu, a jeszcze lepsi w kolejnym. Tak właśnie rodzą się mistrzowie. Do naszych fanów. Słyszę waszą frustrację, czuję wasze rozczarowanie, ale proszę was, zaufajcie procesowi. To silny zespół, to dobrzy ludzie i szczerze wierzę, że budujemy tu coś wyjątkowego. Czasami najcenniejsze lekcje płyną z naszych najgorszych dni. Wczorajszy dzień był bardzo zły i przykry, ale podniesiemy się i wyciągniemy z niego wnioski. Jako właściciele wspieramy naszą drużynę, naszych trenerów, a przede wszystkim naszych kibiców. Jesteśmy w tym razem, w trudnych i triumfalnych chwilach. Budujmy przyszłość. Razem. Z pełną wiarą, Alex Haditaghi.